Jeśli chcesz znaleźć ekscytujący i dochodowy pomysł na siebie i zbudować własną drogę życia krok po kroku, to te trzy szkolenia są właśnie dla Ciebie. Ja nazywam się Paulina Maciboch, jestem trenerką umiejętności miękkich, coachką i podcasterką i serdecznie zapraszam Cię na trzy szkolenia, w czasie których nauczę Cię, jak znaleźć dochodowy pomysł na siebie, zwłaszcza w niepewnych czasach, jak zbudować własną drogę życia opartą o wartości, wizję życia, potencjał, tożsamość, o moją taką autorską metodę, która powstaje już prawie trzy lata. Na każdym z tych trzech szkoleń dostaniesz ode mnie masę wartościowej wiedzy. Poniżej masz opinie uczestników wcześniejszych moich szkoleń. Natomiast po części merytorycznej, która potrwa około godziny, zaproszę Cię do przedsprzedaży mojego pierwszego kursu cyfrowego, kursu online Własna Droga, o budowaniu własnej drogi i szukaniu pomysłu na siebie krok po kroku. Na samym końcu każdego szkolenia będzie też sesja pytań i odpowiedzi, w czasie której odpowiem na wszystkie pytania związane czy z szukaniem pomysłu na siebie, czy z własną drogą, czy z kursem, do którego będę otwierać zapisy. Koniecznie przygotuj sobie te pytania, wpadnij na żywo, a dla wszystkich osób, które zostaną na szkoleniach do samego końca, mam przygotowany prezent, podsumowanie szkolenia, tak żebyś nie musiała, żebyś nie musiał robić notatek, wszystko będziesz miała, miał ode mnie w tym podsumowaniu. Jeśli zapiszesz się tutaj poniżej tego nagrania albo obok tego nagrania, to również dzień po każdym szkoleniu dostaniesz ode mnie nagranie tego szkolenia, tak żebyś mogła obejrzeć, mógł obejrzeć to nagranie, nawet jeśli nie będziesz mogła, nie będziesz mógł być na żywo. Serdecznie zapraszam, do zobaczenia i nie mogę się doczekać.